Stefan Quebec osiem, Irena Jadwiga Roman.
Witajcie serdecznie. Tu Jarek S P cztery X Y D.
osiem P W N. Jeżeli się tam nie nałożyłem. To znaczy
Głównym powodem wyjścia dzisiejszego na moje z góry ustalone pozycje terenowe jest przetestowanie takiego nowego radia. To jest urządzenie, nazywa się F X cztery C S D R H F Transceiver. To jest chiński transceiverek.
Tam działka pozwoliła,
Chodzi na wszystkich pasmach K F i na pięćdziesiąt mega.
wyszedł balon jeden do czterech.
O, niezłe słońce tu daje, więc trochę przysłonię, żeby pokazać.
Przesuwając zasilanie, przesuwając zasilanie tej anteny.
Fajnie tutaj daje radę wyświetlacz pomimo tego jasnego słońca.
Załóżmy w prawym dolnym rogu, nie? Także to mi, to mi tutaj wyszło najlepiej.
Także widzicie, co jest ciekawego w radiu. O, zawężanie pasma to radio S D R-owe.
Dlatego tak tutaj podchwytuję.
Można sobie zawężać filtrami.
Przesunięciem zasilania po prostu anteny, i bo na górze, jeżeli zasilamy na górze,
O, dwa i siedem,
efektów dobrych. Natomiast tutaj mi się udało, że praktycznie siódemka, czternastka, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden oczywiście, jeszcze no dwadzieścia jeden po drodze, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, to także mówię, to jest jeden, pięć.
trzy kilo, węziej półtora, jeden, dwa, jeden, dwa i cztery, dwa i siedem.
To, to mi,
No to tak przykładowo.
dalej, ale ja już się bałem, nie?
Przesłonię troszkę, żeby pokazać, jak fajny jest ten wyświetlacz. Też klawisze są podświetlane. Też jest istotne. Radio ma wbudowaną kartę dźwiękową U S B, czyli bardzo łatwo podpinając się specjalnym przewodem tego złącza e, mamy od razu urządzenia dźwiękowe. Obie strony. Zasilanie poprzez modelarskie złącze X T sześćdziesiąt. To jest mikrofon. Jak małe to jest, to tu widzicie ujęcie z moją ręką, nie? Także, że bardziej będzie poobrazowe z ołówkiem. <laughs> To jest naprawdę miniaturowe. O, kawa zrobiona. Słuchamy sobie. Tu już życie na działkach się zaczęło, to słychać trochę.
No, ale, ale Ja się na tym, na tym nie znam i się nie wypowiadam względem, względem takich rzeczy. No, u mnie to działa, działa, no. Chyba nawet nieźle, no. Także proszę tutaj może
trzy kilo, półtora, jeden i osiem, dwa i jeden, dwa i cztery.
S P cztery Jadwiga, Zygmunt i grupa tu S Q cztery Stefan Tadeusz.
No, to jakoś tak na dwa i siedem najprzyjemniej.
S Q osiem Barbara Wanda Natalia.
Koledzy sobie pogadują na częstotliwości Field Day siedemset sześćdziesiąt pięć cisza. Pokażę jeszcze, jakie używam anteny. Jeszcze używam swojego longwire'ka, około dwudziestu metrów na tamte drzewa. Chińskie dopasowanie. Bardzo dobrze się tu sprawdza. Leży na folii, żeby odizolować od ziemi. No widzicie. No, wytrzymuje do kurde piętnastu watów, to już sprawdziłem. Tam jest przeciwwaga jeszcze krótka. No takiego czegoś używamy. Radio zasilane z pakietu. Kawa zrobiona na pieńku.
No widziałem, że to S W R właśnie reaguje, nie?
No myślę, że jakieś jeszcze łączności uda się zrobić, także wyszedłem sobie odpocząć trochę w sobotnie popołudnie. Jest godzina szesnasta pięć czasu lokalnego. Pozdrawiam Was serdecznie i dajcie się zwariować. Pokoju wszystkim życzę i spokoju. Cześć, tu Jarek S P cztery X Y D. Zapraszam do oglądania, lajkowania i komentowania.
Jak mi tam odebrałeś, może tutaj oddam do...